Marzniesz w samochodzie, a nagrzewnica ledwo zipie? Poznaj trzy super triki, które sprawią, że Twoje auto zamieni się w prawdziwą cieplutką oazę, niezależnie od panujących na zewnątrz warunków pogodowych. Ale zanim omówię ten temat, sprawdź mój sklep z tanimi akcesoriami do Twojego auta. enimo.net. Fajne gadżety na ciekawy prezent. Pierwszy i absolutnie kluczowy sposób na zatrzymanie tego błogiego ciepełka wewnątrz pojazdu to gruntowne sprawdzenie i ewentualne uszczelnienie drzwi oraz wszystkich okien, ponieważ nieszczelności w tych miejscach są prawdziwymi złodziejami nagrzanego powietrza, sprawiając, że całe to wytwarzane ciepło bezpowrotnie ucieka na zewnątrz. Po drugie, rozważ zainwestowanie w specjalne maty termoizolacyjne, które położone na przedniej szybie, a także na innych oknach, potrafią zdziałać prawdziwe cuda w utrzymaniu stabilnej, wyższej temperatury w kabinie, skutecznie blokując ucieczkę cennego ciepła przez te największe powierzchnie szklane. Trzeci, ale nie mniej istotny sekret to inteligentne używanie funkcji recyrkulacji powietrza w Twoim systemie wentylacyjnym, co pozwala na ponowne wykorzystanie już ogrzanego powietrza z wnętrza samochodu, zamiast ciągłego pobierania zimnego z zewnątrz, co znacząco przyspiesza proces nagrzewania i pomaga w zachowaniu komfortu termicznego. Jeżeli zgadzasz się ze mną, a te proste porady pomogły Ci poczuć się cieplej w drodze, to koniecznie daj łapkę w górę i wciśnij przycisk subskrypcji, aby więcej kierowców dowiedziało się o tych praktycznych trikach i nigdy więcej nie marzło w swoich autach. Jeśli ten film Ci pomógł, to mała autopromocja. Odwiedź mój sklep enimo.net. Przydatne akcesoria do auta, idealne również jako prezent. Link znajdziesz pod filmem. Każdy mały zakup to dla mnie duże wsparcie. Dzięki za oglądanie.